Jan Brzechwa. Dzik. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka. Małpa. Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana. Słoń. Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy. To jego prywatne sprawy. Papuga. Papużko, papużko, powiedz mi coś na uszko. Nic nie powiem, boś ty plotkarz. Powtórzysz każdemu, kogo spotkasz.